Witam, do zaoferowania mam Fiata 500. Samochód z silnikiem benzynowym 1.2. Rok produkcji samochodu 2012 rok. Data pierwszej rejestracji 2013. Samochód sprowadzony z Danii. Przebieg samochodu 138 tysięcy. Do potwierdzenia na duńskiej stronie na bazie cepiku naszego. Link wkleimy pod filmem do sprawdzenia. Samochód cały w oryginale. Nie było nic malowane, nie było nic ruszane. Jeżeli chodzi o konstrukcję samochodu, elementy blacharskie, lakiernicze, nic tutaj nie było robione. Z mankamentów samochodu wgniotka na masce, drobne odpryski od kamieni standardowo, obcierka na zderzaku z lewej strony, delikatna na rancie, delikatne zadrapanie na zderzaku z lewej strony, delikatna ryska na klapie. Są to niestety takie rzeczy użytkowe, gdzie każdemu mogą się przytrafić. Wnętrze pojazdu.
Z wyposażenia mamy tutaj elektrycznie ustawiane lusterka, centralny zamek, wspomaganie kierownicy z funkcją City, radio CD z MP3, klimatyzację. Klimatyzacja sprawna, działa.
Wszystkiego najsłodszego.
A panom podpowiadamy. Tylko do 7 marca bombonierka Merci 250 gramów.
Wszystko ładnie gaśnie po odpaleniu samochodu. Żadnych błędów nam nie wyrzuca. Samochód bez korozji, nie ma nigdzie żadnych ognisk, śladów. Silnik nie myty. Zapraszam Państwa do oględzin samochodu, na jazdę testową, jak i również do zakupu. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych filmach. Już niebawem. Pozdrawiam.